Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejnego questa. Tym razem mamy questik ze zjedzeniem e, tutaj jabłka, grzyba i rozpaleniem ogniska. Musimy właśnie to zrobić. Nie musi być to w jednym meczu, także zadanie jest dosyć proste, ale pokażę wam właśnie, jak szybko mniej więcej zrobić tego questa, żebyście właśnie nie szukali tych rzeczy, czy coś, bo jak ktoś jest nowy, no to być może nie, nie wiedział właśnie, gdzie się znajdują, dlatego szybko po prostu pokażę i mam nadzieję, że wam się uda zrobić questa. Dobrze, zaczniemy sobie może od jabłka. Jabłko znajdziemy w tym miejscu, jest to właśnie koło Farm Furii, takie, taki fajny sadzik i tutaj możemy zjeść jabłko. No i mamy pierwszą część questa. Pokazuję, tutaj wszędzie są te jabłka. Kolejna część questa to zjedzenie grzyba. I tutaj musimy polecieć na piszczącą puszczę i tutaj na całym tym obszarze możemy sobie szukać grzybów. Grzybów jest naprawdę dużo, więc dla każdego starczy. I też właśnie można sobie śmiało zjeść tego e, grzybka i będziemy mieli drugi etap. No i trzeci etap to rozpalenie ogniska, gdzie znajdziemy ogniska na potnych, na tych, na plażach mamy dużo ognisk. Kolejne ogniska mamy na przykład tutaj, pokażę oczywiście tylko parę ognisk, dlatego że nie ma sensu też wszystkich pokazywać, także tutaj mamy kolejne, kolejne mamy tutaj ognisko na przykład, mamy kolejne ognisko w tym miejscu gdzieś, tutaj mamy również niedaleko właśnie, o, tutaj właśnie mamy niedaleko tych jabłek, także warto zwrócić uwagę na to ognisko, dlatego że tutaj jeśli polecimy po jabłko, no to możemy sobie od razu rozpalić ognisko i potem na puszczę. Oczywiście ognisk jest dużo więcej jeszcze w tej części mapy, no ale nie ma co tracić czasu, żeby to pokazywać, no bo jak polecicie sobie po jabłka, to tutaj możecie rozpalić i będzie najlepiej, ewentualnie możecie tu iść czy coś, także śmiało myślę, że uda wam się zrobić tego questa. Dajcie znać, czy wam się przydał ten filmik. Ja z góry dziękuję za feedback. No i co, to było na tyle, nie przedłużam. Trzymajcie się następnego, yo!